Z powodu epidemii koronawirusa wiele osób straciło pracę. Prognozy i badania niestety na razie nie napawają optymizmem. Jedni mówią o zwolnieniu dwóch milionów pracowników, drudzy, że w co czwartej firmie nie obejdzie się bez redukcji zatrudnienia. Dlatego dziś pytamy radców o formy zwolnień, jakie stosują pracodawcy. Ksenia Maćczak.
Radca radzi.
Nie da się ukryć, że koronawirus pochłania kolejne miejsca pracy. Praca zdalna, kwarantanna i przestoje w przedsiębiorstwach sprawiają, że pracodawcy mogą rozważać wypowiedzenia umów na odległość. Rozwiązaniem może być zwolnienie zdalne przekazane drogą elektroniczną. Pytanie jednak, czy jest to zgodne z prawem? Odpowiada radca prawny Szczepan Wroński.
Pytanie, czy pracodawca może zwolnić pracownika online, jest pytaniem niewątpliwie bardzo aktualnym i ważnym, głównie ze względu na upowszechnienie się obecnie tak zwanej pracy zdalnej wykonywanej poza zakładem pracy, zazwyczaj w miejscu zamieszkania pracownika. Dla pracodawcy w takiej sytuacji istotne jest, czy może pracownikowi przesłać dokument elektroniczny zawierający wypowiedzenie umowy o pracę. I tutaj odpowiedź na to pytanie jest pozytywna, jest twierdząca. To znaczy pracodawca może zwolnić pracownika online, ale po spełnieniu pewnych warunków, gdyż zasadą wynikającą bezpośrednio z przepisów kodeksu pracy jest pisemna forma wypowiedzenia umowy o pracę. Czyli przede wszystkim, aby taki dokument wypowiedzenia umowy o pracę był ważny, powinien zostać odpowiednio podpisany. To znaczy powinien zostać podpisany tak zwanym kwalifikowanym podpisem elektronicznym pracodawcy bądź osoby przez niego upoważnionej. Po drugie, taki dokument właściwie podpisany powinien zostać pracownikowi doręczony. To znaczy wysłany na przykład na adres jego służbowej skrzynki e-mail. I tutaj w tej sytuacji dobrze jest, aby pracodawca posiadał dowód takiego doręczenia, czyli najlepiej, gdyby posiadał odpowiedź od pracownika, że zapoznał się z tą korespondencją, a jeśli takiej odpowiedzi bezpośrednio nie posiada, warto, żeby upewnił się, że ten dokument do pracownika dotarł. Na przykład zadzwonił do niego i w obecności świadka potwierdził doręczenie takiego dokumentu. Jeśli te dwa warunki będą spełnione, czyli pracodawca będzie posiadał dowód doręczenia takiego dokumentu, jak też dokumentem będzie właściwie podpisany, czyli tym kwalifikowanym podpisem elektronicznym, wtedy będziemy mieli do czynienia z prawidłowym i skutecznym doręczeniem wypowiedzenia do wypowiedzenia umowy o pracę online.
I tu wszystko, albo może prawie wszystko stało się jasne. Jeśli prawie, proszę pisać, pytać, będziemy dopytywać. Popołudnie małpa nowy świat kropka online. Telefonicznie też można zadawać pytania. dwieście dwadzieścia cztery dwieście osiemdziesiąt dwieście osiemdziesiąt. Przypomnę jeszcze, że radców prawnych, którzy wspierają nas występując na antenie w cyklu Radca Radzi, można wyszukać na specjalnej stronie szukaj radcy kropka p l. Jutro o tej samej porze znowu spotkamy się z radcą prawnym. Ksenia Maćczak oczywiście będzie cytowała Państwa pytanie. Zapraszam.